31. finał WOŚP gra pod hasłem Chcemy wygrać z Sepsą.
Gramy dla wszystkich małych i dużych.
Z nami szef zatorskiego sztabu. Co dzisiaj w programie?
Na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotowaliśmy przede wszystkim koncert formacji Max Corner Crew. Wcześniej strażacy z Zatorskiej Ochotniczej Straży Pożarnej, na których zawsze można liczyć, przygotowali pokaz ratowniczy. Wcześniej na brzegu Skawy morsowały morsy z Doliny Karpia. No i oczywiście mamy jakiś tam poczęstunek. Będzie można się poczęstować wspaniałym żurkiem przygotowanym przez Justynę i Marcina z Rewela. Liczymy na to, że jak ktoś skosztuje tego żurku, to wrzuci nam też do puszki. Natomiast po koncercie licytacja, mam nadzieję, że będą spore emocje, bo mamy dużo fajnych i ciekawych przede wszystkim przedmiotów. No i przy okazji chciałem podziękować wolontariuszom. Dzisiaj pogoda nie rozpieszczała nas, jest zimno, a oni od 6 rano niektórzy z puszkami krążyli po Zatorze, po terenie całej gminy i trochę uzbierali. Cały czas trwa liczenie tych pieniędzy. Myślę, że koło godziny 21 już będziemy wiedzieć, ile udało się nam w tym roku zebrać.
Co możemy dzisiaj skosztować?
Na naszym stoisku mamy pyszny żurek przygotowany przez restaurację Rewel, za który bardzo, bardzo dziękujemy, a także
A także pyszne ciasto, jabłecznik, drożdżówki i małe pizzerinki.
Pomagałam dziś tak, że przyniosłam kawałki ciasta na korytarz. No i jak strażacy mnie nie pytali, dałam na pachołki świecące krążki.
Co strażacy przygotowali na tegoroczny finał?
Ochotnicza Straż Pożarna w Zatorze przygotowała dla małych i dużych stanowiska ratownicze z ratownictwa technicznego, ratownictwa wodnego, jak i również z pierwszej pomocy. Można tutaj zobaczyć sprzęt, którym na co dzień strażacy używają w czasie wyjazdów do różnych akcji.
Jednym z chyba najważniejszych dla nas stanowisk jest stanowisko medyczne, gdzie tutaj uczymy każdego zainteresowanego, jak prawidłowo przeprowadzić RKO, jak zakładać opatrunki, jak używać AED i też kto czuje się na siłach, jak najbardziej może spróbować swoich możliwości na fantomie.
Serdecznie zapraszamy.
Co straż przeznaczyła na licytację?
Ochotnicza Straż Pożarna w Zatorze w tym roku na 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przeznaczyła na licytację hełm strażacki z podpisem polskiego boksera Mariusza Wacha.
Z nami zespół Max Corner Crew. W jakim składzie dzisiaj wystąpicie i z jakim repertuarem?
Dzisiaj koncert jest wyjątkowy, bo jest to nasz jubileusz, dziesięciolecie zespołu. No i przy okazji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i też wyjątkowy z tego powodu, że od wielu lat mamy próby właśnie w Zatorze, natomiast koncert pierwszy w zasadzie od tej pory. Także potrójnie wyjątkowo. Skład mamy poszerzony, bo generalnie poszerzamy skład. Kiedyś on był tylko trzyosobowy, teraz jeszcze doszedł gitarzysta, także jest i perkusja, i wokal, DJ i oczywiście będzie też niespodzianka. Będzie to przeurocza wiolonczelistka Kasia, tutaj lokalna gwiazda zresztą muzyki. Także bardzo się cieszymy, że się zgodziła i tutaj z nami dzisiaj wystąpi. I dlatego dzisiaj zagramy specjalnie dla Was. Po drugie jest jeszcze taka okazja, że zespół Max Corner Crew obchodzi 10. swoją rocznicę, a tak naprawdę obchodził 21 grudnia. 10 lat temu, 21 grudnia, to był rok 2012, miał się skończyć świat, jak ktoś pamięta, Majowie przepowiedzieli koniec świata. My właśnie w godzinach dopołudniowych założyliśmy zespół, żeby grać do końca świata, czyli krócej o jeden dzień niż Wielka Orkiestra. I ten świat się nie skończył, gramy dalej i tak właśnie minęło 10 lat. I dzisiaj zaprezentujemy Państwu utwory z trzech płyt, które w ciągu tych 10 lat udało nam się nagrać. Jedna jeszcze się nie ukazała, także będą to debiutowe utwory. Będzie mocno, będzie elektronicznie, będzie gitarowo, ale też bardzo lirycznie, o czym troszkę później. Dobrze, zacznijmy. Max Corner Crew, Nocą chwytaj dzień.
Posiłek tam, gdzie Kiedy nadejdzie ten dzień? A właśnie ten dzień nadszedł dziś.
Nadejdzie ten dzień, gdy nic nie będzie takie samo. Tłumy powstaną i wszędzie zburzy się rano. Myśli uroczonych słodek, prości ludzie podniosą głowę. Obalą władzę, spalą wszystkie pałace marmurowe. Gdy będą mury, powiedzcie tym, który bogaty, nad tym, który biedny. Gdy żaden system nie będzie już potrzebny. Będę tam stał, trwał i brał to, co świat podarunku dał. Nie ma ratunku dla tych, co myślą, że mogą rządzić światem. A kiedy nadejdzie ten dzień, będę tam dumnie stał. A kiedy nadejdzie ten dzień, wezmę to, co świat dał. A kiedy nadejdzie ten dzień, będę tam dumnie stał. A kiedy nadejdzie ten dzień, wezmę to, co świat dał. A kiedy nadejdzie ten dzień, ja stanę w pierwszym rzędzie zbuntowanych nad ranem, oddanych własnej legendzie. Nie będzie litości dla ochotników, dla fanatyków, dla niewolników systemu. Zapytasz czemu? To mimic sprawiedliwości, przesłanie miłości. Mojej oręże nie zwyciężę, niepowodzenia zupełnie bez znaczenia. Poczucie radości napełni was i nie nadejdzie czas na pokolenie następcy cienia, tak. A kiedy nadejdzie ten dzień, będę tam dumnie stał. A kiedy nadejdzie ten dzień, wezmę to, co świat dał. A kiedy nadejdzie ten dzień, będę tam dumnie stał. A kiedy nadejdzie ten dzień, wezmę to, co świat dał. Dziękujemy bardzo.